Weźcie to, kurde, ja go nie chcę. Bierzcie. Dzień dobry, witam serdecznie. Razem z kotem. Witam, witam, witam. Dzień doberek. No, zaczynamy na iście oczywiście, nie? Siema, siema, siema wszystkim. O, proszę bardzo. <laughs> Dobra, no co, trzeba zdjęcie zrobić, nie? Się pochwalić swoją 60. Może on the match? Aha, dobra, jestem głupi. Nawet nie tyle, że jestem głupi, jestem kurwa. Ja nie mam suna, no. Okej, ciekawe zagranie. Tepek? No jakby on to zauważył. Jeden minion daje mi czwarty level. Dobra. Zabierz go? Dobra. O! <laughs> Zawsze trochę farci jest, Sasito. Czekaj, czekaj. Dobra, nice. Dobra, dawaj, do końca, do końca chodź. Dobra, dawaj, trzymam. Dobra. No, musiałem puścić niestety. Żyjesz? Hej. Jest Renekton, dobra. Dole, nie wiem, ten chłop na tej Serafinie, nie wiem, on nic nie trafia. Naprawdę. Ulti, ulti Serafina? Ulti, ulti! Brawo! Dawaj, ja, go, go, go. No nie gadaj, że to trafi. Możemy się bić czasem? Hej. Aha. Okay. Wszystko dobrze, Renekton? Wszystko dobrze z główką? Chyba nie wiem. Na tą cenę postaram się wyjebać. No niestety. Nie mam damage'u, kurwa. Proszę, Queen zabiją. Dobra, dziękuję. No nie zabiłeś jej! Dobra, dawaj.
Nice. 2.16 <laughs> Ale widzicie, chłop się nie poddaje. Takich top lanerów właśnie trzeba. 2.16, ale cały czas stara się być użytecznym dla drużyny. Tu. Nice. Proszę. O sekundę. Jezu Chryste, kto trzyma, co jest? Kurwa mać. Dobra, dawaj tego, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Nasz za 10. A my bez serafinki. Wow. Kiedyś kurwa złapię kogokolwiek tym udyrem. No, no! 4 sekundy stoję w miejscu! Ja pierdykam. 10 sekund, 5. Ja nie mam E nawet. Nie wiem, ona musi to trafić. O, maybe. Masz? Dalej. Się odholuję. Masz coś? Nice. Cecito. O. Dobra, proszę, wywal się. I know. O, check it, check it, check it, check it, check it. Boom, lecę. Boom. No to poleciałem chyba. A to dalej? Czy nie? A jakieś W? Let's go, baby! Dziwnie kontestują. Nie wiem, co to miało być. Nie ma flasha chyba, jest. Robicie sobie go? Dobra, nie potrzebuję killa. We playing, we playing. Ojej. Bane, zabij sobie. Okay, dobra. Ja już mam 6 killi, mi wystarczy. Ja już wolałbym nie wziąć żadnego killa do końca tej gry, tak szczerze powiem. Wezmę turę.
Co ty robisz? Pawełka z mandoliło cię, chłopaku? O, nie trafiłem. Dobra, bierz tego killa. Weźcie to, kurde, ja go nie chcę. Bierzcie. Take it. Dzięki. Dobra. Siema, witam. Słyszałem, że... O, bo co jest? Czemu to jest Alistar? Się wystraszyłem leciutko. Siema. Ja tu po Apheliosa. Ale byczku, coś tu dał. Co ty myślisz, że co? Surrender. Holy shit, jaka gra w ogóle. Masakra. No ale giera. Brawo. Na bardziej byłem. Zasłaniam jego. Masz go? Dobra, nice. Fuck me. Nice. Damage. Dobrze, to wziąłem. Hi. O! Dobra, dawaj rękę. O. Ale mam 200 IQ. Kurwa, braci się nie traci, co ty mi tutaj pingujesz, ziomal? Jaki bek? Kumpel jest w zagrożeniu, to gramy z nim. <laughs> Co się dzieje w ogóle w tej grze? Tylko teraz wypadałoby to jeszcze wygrać, bo to nie jest takie oczywiste. Co? Pieliśmy? Aha, to ona nie było w ogóle przez tą walkę. Ja w ogóle myślałem, że Malphite da ulti we mnie, jak ja dawałem ulti, chciałem zbejtować jego ulti.
Co za kot pierdzielony. <laughs> Zemsta chyba. Ja. Co zrobił w ogóle? Co za kot. Nie polecam posiadania kota. <laughs> Pierdzielił tą. Coś tam spadło. To się nie stało. Co za kot! No nie. Zdjęcie mi rozwalił. Teraz stoi za drzwiami i się patrzy na moją reakcję. To za gnój. No co? <laughs> Jak zerka. <laughs> Chyba wie, że zrobił niedobrze. Co, 5 sekund mamy? Niebieski, dobra.
Morton gankuje Monkas.
Dobra. Muszę tam iść? Ktoś tam? Maslowa, maslowa, maslowa. Tak. Trzeba było splashować? Nie, dobra, nie trzeba było. Dobra, essa. Chyba kończyłem midem. Tak. Tak. Gościu na firze normalnie sobie zagrał. Spoko. Dobra, nice. Oj. No nie mogę, k***a, znaczy oni nie mogą zagrać. I co? Wygrywamy? Malphite'a zabicie. E? Dobrze. Wygramy to? Ja pierdolę, co za gra? Co tu się k***a dzieje? Nie mam wave'a, ja pierdolę. E? Przecież to nie bije! A, Ezreal padł. Od chyba pasywy tego. Miała zonie w ogóle. <laughs> Jezu Chryste, co za gra? Oh my god, co się dzisiaj dzieje? Czemu te gry są takie szalone? To jest jakaś masakra. Serce mi kurczę stanie. Nie wiem, same popierdzielone gry dzisiaj były. Tyle, tyle mili państwo. Tyle na dzisiaj.